Witam serdecznie, nazywam się Paweł Skiba. Chciałbym zaprosić Państwa na spotkanie, na którym opowiemy sobie o Tajlandii, o dalekiej, egzotycznej Tajlandii. Spotkanie odbędzie się już w najbliższy piątek, 11 września w Radzyniu Podlaskim. Opowiemy sobie o kulturze tego kraju, o jedzeniu, o smakach, zapachach, o sporcie narodowym, jakim jest oczywiście boks tajski. Podczas spotkania będę również zadawał różne trudne pytania, odpowiadając na które będzie można wygrać książkę mojego autorstwa Tajlandia – Dwa spełnione marzenia. Przy okazji opowiem również o tym, jak Tajlandia wyglądała w roku 2014, kiedy to pisałem tę książkę i kiedy byłem w tym kraju po raz pierwszy, oraz o tym, jak wygląda dziś, ponieważ jest to kraj zmieniający się naprawdę dynamicznie. Serdecznie zapraszam, będzie się działo. Do zobaczenia.